No to gdzie ja jestem? Hmm. Fajne wąwozy, słuchajcie. No mega ciekawe tereny. Forstamt. Jest trasa, tam jest chyba jakiś parking, a mi pokazuje tu, że mam iść. No dobra, to idę tu. Ale ładny ten las. Czy to taki ścieżkowy las do chodzenia. Hmm. pięć kilometrów. Kuba specjalnie co zrobił, specjalnie się umówiliśmy nad jeziorem, bo niby blisko, a jednak żebym zrobił taki spacer e, dietetyczny, bo już mam osiem dziewięć tysięcy kroków. E, dzięki, dzięki. Ale tak planowałem od dwudziestego pierwszego czerwca rozpocząć nowy rozdział swojego życia. Zdrowy rozdział. Więc spacer się przyda. Tak, to Berlin. No i kurwa, co? G P S mi wysiadł. Internet wysiadł. Bądź mądry, gdzie tu iść. Hm. Specjalnie to zrobiłeś, żebym schudł. Jurassic Park. Ja. Hm. Myślę, że to specjalnie, żeby się na mój majątek za, zaczaić. Hm. No cóż. Myślisz, że się mnie tak łatwo pozbędziesz? To się... Co to kurwa? Nie wiem, idę. Na razie idę. Nie no, ogólnie bardzo piękne miejsce, więc ja się bardzo cieszę, że Kuba mi polecił tutaj te miejsce. <laughs> Jakoś tak trochę pusto tu jest trochę, tylko powiem, jakieś szerszenia. Jedna droga, druga droga, trzecia droga. Znowu przede mną droga. G P S mi coś łapie, więc idę wzdłuż jeziora. To jest to jezioro, gdzie on się byczy. Bo Kuba tam kurwa leży na plaży i się byczy. Odpoczywa sobie po całym tygodniu. I czeka, pewnie się śmieje, że się pewnie gdzieś zgubiłem. Na pewno. Sposób, żeby się mnie pozbyć. A nie ma tak łatwo. Kuba to ma generalnie fetysze takie las, leśne.
Oczywiście mogę, mogę pisać, wysyłać wiadomości, filmy, zdjęcia. Oczywiście chyba śpi pewnie na tej plaży. Gwałciliby tu człowieka, maltretowali i by nie zareagował. Nikt by nie zareagował. A ten obibok już w ogóle. Hmm. Boże, coś idzie. O, mm. <laughs> To może zostanę. Ale miejsce naprawdę jest genialne. Piękne miejsce, kawały, konary, konary, jakieś drzewa stare. Kurwa, tylko zakrętów pełno, nie wiem po co. Niby tylko porozwalane drzewa. Patrzcie, jak to genialnie wygląda. O, ludzie, parking jest. Może nawet coś do picia sprzedają. Jest parking. I jest chyba ten park. Żyje. Ludzie są.